Dzisiejszy odcinek będzie na temat ciągniczka samoróbkę, który wykonał mój brat. Mamy tutaj silnik Loncina od agregatu 420 cm3, który generuje 15 koni. Wszystko ładnie, pięknie tutaj jest. No może najpierw opowiem, co tutaj zaprezentuję, a później będę rozszerzał informacje na ten temat. Mamy też tutaj bitkę, furę. Mamy tutaj furę, która też była wykonana przez tego samego brata praktycznie, z lekką pomocą mojego innego brata. Początek zamysłu, ja wcześniej miałem kucyka, to wcześniejszy zamysł był, aby do kucyka był przyczepiany i żeby kucykiem sobie jeździć. Natomiast mój brat wpadł na genialny pomysł, że można zrobić dwa w jednym i zrobił również i podpięcie pod swojego traktorka. Więc wszystko tutaj ładnie, pięknie się prezentuje.
I jeszcze taki bonusik do tego filmu. Oto ciągniczek jednoosiowy. Oczywiście silnik też od agregatu, tylko ten jest firmy Honda, który generuje 5,5 konia. Ale mój brat tutaj porobił takie przełożenia, że nie ma to tamto, musi pójść. Także tak on się prezentuje. W dalszej części będą przejażdżki, więc będziecie mogli zobaczyć, jak to chodzi. No to teraz jeszcze się dowiedziałem do tego, że mamy tutaj 5 biegów. Mamy i plus wsteczny. Mamy tutaj wajchę. Tutaj jeszcze mamy sprzęgło odśrodkowe zastosowane, więc bardzo fajnie.
Po dodaniu gazu ciągnie.
Po dodaniu gazu dopiero zaczyna ciągnąć cały silnik. Bardzo fajne. Niebieski kolor, nie taki szybki jak ten. <laughs> Napęd mamy też zrobiony na łańcuchu, więc też swoją wytrzymałość ma. Tutaj jest zastosowana przekładnia kątowa. Nie wiadomo jakiego pochodzenia. Jak są jacyś znawcy, co to oglądają, to mogą powiedzieć, od czego to jest. Skrzynia biegów to jest skrzynia biegów
BMW E46.
BMW E46.
Jaki w jednym, taki w drugim.
Jak i w jednym, tak i w drugim w sumie. Racja. Dobrze. Ten temat już mamy obgadany, więc teraz ta bestia. Silnik Loncin 420 pojemności, generuje 15 koni. Napęd jest zrobiony tak samo na przekładniach i na dwóch skrzyniach, tak? I na dwóch skrzyniach. Napęd jest przekładany przez dwa paski klinowe na pierwszą skrzynię. W pierwszej skrzyni są dwa biegi, tak jakby terenowy i szosowy. Później mamy sprzęgło na drugiej skrzyni. Z pierwszej skrzyni idzie na sprzęgło i sprzęgło przekłada na drugą skrzynię z BMW E46, który za pomocą krzyżaka, takiego specyficznego, <laughs> przekładany na most tylni też od BMW E46.
Półośki skracane.
Półośki skracane trochę były, a hamulce są, czyli hamulce też są z BMW E46. Felgi tylne też są od BMW E46, a opony są z kosiarki konnej 16.
16.
Więc jak się da mu się buta, to jedzie. <laughs> Podnośnik mamy zrobiony bardzo kiepsko, bym powiedział, ponieważ aby podnieść cały podnośnik, belkę, to trzeba wajchuwać. <laughs> Zaraz to może zademonstruję. O, kręcę i się podnosi. Sterowanie pojazdem jest tu zastosowana maglownica od Matiza, najprawdopodobniej, na przerobionych końcówkach drążku i przekładane na całą oś łączoną z takim prętem. Całość bardzo ładnie się komponuje według mnie. Bardzo ładnie to wygląda. Ten kogut też jest dobry. O. Trzeba sadzić kluczyk i zaczyna świecić. Oczywiście jak przekręcimy kluczyk, to się zapalają też światła. Wcześniej były też tutaj zamontowane światła od reflektory przednie od Ursusa C330, ale było ostatnio malowane tu, więc było ściągnięte. Z tyłu światła od przyczepki. Cała instalacja też robiona przez mojego brata. Z chlapaczami oczywiście. Światło, które doświeca w nocy na przykład za ciągnikiem, co się dzieje, jakby w nocy chciał ten orać. I teraz właśnie zapaliliśmy światło wsteczne. <laughs> Tak. Kierunki też chodzą. Nawet słychać, jak przerywacz tyka. Teraz drugi. Także wszystko ładnie, pięknie się tutaj zgadza. Aby belka podczas dołków nie pracowała przód tył, jest naciągnięta po prostu liną z jednej, jak i z drugiej strony. Koła przednie są od malucha, dwunastki, ze zwykłym bieżnikiem samochodowym. A jeszcze tutaj pod siedzeniem mamy, nie wiem czy zdołam pokazać, może z drugiej strony, mamy tutaj całą instalację hamulcową. Pompka hamulcowa jest od Volkswagena też, pewnie z Golfa. I podczas hamowania jest zrobione cięgno na łańcuchu, aby ten łańcuch pociągnął dół kolanka całego i wtedy kolanko wbija pompkę, która tłoczy płyn hamulcowy do zacisków.
Skrytce. Nie, nie ma tutaj piwa, ale są za to łańcuchy na koła na zimę. Brat też skonstruował takie coś. Trochę mniej skomplikowana rzecz, jeśli chodzi o budowy takie. <laughs> No i całość bardzo ładnie się prezentuje. Jest mały, lekki. Jest pług do niego też, to pokażę, jak już pod domem będę. I pokażemy też ten pług. Tutaj też mam stare nagrania z orki, więc tutaj Wam też pokażę to. Jeśli chodzi o takie prace przydomowe lub sadownicze, jak najbardziej według mnie się nadaje, chociaż na rolnictwie się nie znam. Ale jeśli jest na przykład mała działeczka i jest bardzo miękko, to takim wjechać pługiem, to ziemia będzie spulchniona, a nie będzie ubita. Tak jak na poprzednim nagraniu.
Czekaj.
Zaraz mu czwórkę wbiję.
Pomachaj.
A tutaj otóż mamy właśnie ten pług do czerwonej bestii i też jednoskibowy z regulacją kółeczka. Bardzo fajnie to działa. No to jest w sumie ten sam pług co na nagraniu Zorki. Jak Wam się spodobał odcinek, to możecie zostawić lajka i suba i komentarz. To w przyszłości, jak jakaś robota wypadnie akurat tym sprzętem czy tym drugim, to po prostu nagram i Wam pokażę, jak jesteście ciekawi. Także strzała, do następnego.